Przypomnij sobie, kiedy ostatnim razem napisałeś cały tekst, jest ładny, dopracowany, logiczny, a mimo tego nie masz z tego żadnej konwersji. Problem nie jest w tekście, problem jest w twoim ostatnim zdaniu, czyli właśnie w call to action. Tam większość ludzi albo kupuje, albo wychodzi. To jest call to action, czyli wezwanie do działania, C T A. Dzisiaj pokażę Ci, jak je pisać, tak żeby ludzie klikali, kupowali i reagowali na to, co Ty piszesz. Ja jestem Adam, tutaj nauczę Cię pisać copywriting, który świetnie, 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 świetnie przeistacza widzów w klientów. Więc lecimy z tematem, Ty zasubskrybuj i obczaj kurs, który właśnie dropnął, link jest w opisie. Zacznijmy od tego, czym jest w ogóle to całe call to action. Call to action to jest po prostu wezwanie do działania, to jest mówienie komuś, co ma zrobić. Na przykład masz call to action na stronie internetowej, gdzie yy, chcesz, żeby ktoś przeczytał więcej. To masz guzik normalnie przeczytaj więcej. I on przenosi użytkownika na stronę, gdzie może po prostu przeczytać więcej o jakimś na przykład produkcie, o jakiejś usłudze, cokolwiek nie wymyślisz, by pasowało tutaj. Call to action może być sprzedażowe. Może być właśnie tak jak mówiłem, edukacyjne, czyli dowiedz się więcej. Może być sprzedażowe, albo masz coś, takie, te, coś takiego jak, mm, w sumie nie wiem, jak to nazwać, masz po prostu coś typu zapisz się na newsletter, albo zapisz się na listę mailingową. To są rzeczy, które też się grupują jakby pod call to action. I omówimy sobie w tym odcinku tam kilka po prostu ważnych zasad przy stosowaniu call to action, tak żeby po prostu się nie pogubić tym wszystkim i po prostu żebyś miał wszystko jasno wyłożone, żebyś mógł od razu zaimplementować te wszystkie rzeczy i mieć o wiele lepsze call to action. Na samym początku jest taki problem z call to action, słabe wezwanie, czyli na przykład piszesz na stronie po prostu kliknij tutaj, zobacz teraz, albo zobacz więcej, kup teraz. To są takie call to action, które brzmią jak błaganie. To są jakby takie proszę zrób coś. Natomiast call to action powinno być pełne emocji. Musi być zawarty kontekst. To ma być szansa, nie tylko rozkaz. Czyli na przykład zamiast mieć na przykład mm, trochę treści, kup teraz. Nic nie widzę. Zamiast czegoś takiego możesz napisać na przykład zacznij działać. O, to jest dobre. Zacz, zacznij działać.
Coś takiego. Zacznij działać, kup swój plan teraz. Zamiast zwykłego po prostu kup teraz. To jest o wiele lepsze, daje czysty kierunek, jasne wezwanie do działania i pokazuje jako szansę dla ciebie, żebyś zaczął w końcu działać. A nie po prostu kup teraz, proszę, kup, proszę, sprzedaję ci to, proszę, kup. Nie, po prostu mówisz mu, co ma zrobić, mówisz mu zacznij działać, kup swój plan teraz, w tym momencie, albo inaczej może oferta zniknąć. I tutaj przechodzimy jeszcze do zasady numer jeden, czyli korzyść plus działanie. To jest kolejna ważna rzecz w copywritingu, szczególnie w C T A. Musi on mieć coś z tego. On nie tylko wydaje pieniądze, żeby dostać twój produkt, ale najlepiej jakby dostawał coś jeszcze razem z tym działaniem. Na przykład bardzo popularne. Przy kupieniu czy przy kliknięciu dostaje się e-book. To jest bardzo popularne teraz, jakby co drugi trener personalny, który sprzedaje coś w internecie, daje ci darmowego e-booka, daje ci darmowy plan treningowy, daje ci coś za darmo, żebyś ty poczuł takie zobowiązanie, że okej, dostałem coś od niego, to w sumie mogę coś od niego teraz też kupić. To jak wciąga ciebie i będzie wciągać twojego też widza do na przykład zakupu, do zapisania się na newsletter, jeśli dostanie coś za darmo, właśnie z tym newsletterem, z tym listą mailingową. Często jest coś takiego, że na przykład dajesz minus dziesięć procent za zapisanie się tam. Tak, tam dziesięć procent rabatu na przykład na ciuchy, czy dziesięć procent rabatu na cokolwiek tam nie oferujesz, no nie? Za sam newsletter. Więc korzyść połączona z działaniem to jest naprawdę bardzo dobre kombo, jeśli chcesz sprzedawać dużo i po prostu sukcesywnie. W każdym C T A tak naprawdę, oprócz tego, że nie może być słabe, musi być właśnie silne, musi być zacznij działać, kup swój plan treningowy teraz. To do tego możesz dorzucić darmowy e-book tam z twoimi jakimiś ulubionymi ćwiczeniami, jeśli jesteś trenerem personalnym. Dajesz e-book z swoimi ulubionymi ćwiczeniami, dajesz na przykład jak je zrobić dokładnie i do tego masz właśnie to mocne call to action. Następną rzeczą jest język emocji. To jest kolejna ważna rzecz w copywritingu. Ogólnie nie tylko w samym C T A, ale też w trakcie swojego tekstu musi być pełen on emocji. Musi on opowiadać normalnie historię, musi malować obraz, a nie tylko być napisane, że na przykład no to jest Marek, Marek ćwiczył pięć lat z moim planem, Marek wygląda teraz tak. Marek jest happy. I tyle. Nie, to musi być, że Marek pracował, jest twoim klientem od pięciu lat i na początku miał problem z tym, z tym i tym. Był bardzo słaby na przykład w tym ćwiczeniu i bardzo chciał to zmienić, przez to przy ciężkiej pracy przez pięć lat, gdzie obydwoje wkładaliście sto procent jakby wysiłku w to, Markowi udało się sukcesywnie rozwinąć, czy tam, nie wiem, większe mięśnie mieć, coś takiego. Po prostu musi być on pełen emocji, on musi opowiadać historię. Tak samo call to action musi opowiadać historię, musi używać języka emocji.
Nie jest też tylko w sumie o kliknięciu, bo kliknąć sobie każdy może, ale najlepiej jest, jak klikną przez taki emocjonalny impuls. Kliknięcie to jest ten moment decyzji, więc jak włączysz coś emocjonalnego do call to action, na przykład zrób pierwszy krok, to brzmi tak, okej, to brzmi jeszcze okej, ale zrób pierwszy krok, a reszta pójdzie sama, albo nie czekaj na idealny moment, zacznij teraz, to są o wiele lepsze call to action. To jest z tym językiem emocji, ich wartość tego call to action wzrasta w górę, ta jakość wzrasta w górę. Przez co po prostu twój odbiorca będzie bardziej skuszony, żeby kliknąć yy, cokolwiek mu sprzedaje, żeby to kupić, żeby zapisać się na newsletter, cokolwiek nie wymyślisz, po prostu będzie to bardziej działać. Czyli podsumowując, jak na razie wszystko, co mamy. Musisz oferować korzyść razem z tym działaniem, które podejmie. Musi być to pełne emocji, tak samo jak cały twój tekst. Musisz pokazywać, że jak to teraz zrobisz, to dostaniesz to, czego chcesz, albo czego oczekiwałeś. Na samym końcu to musi być wiadomo, oczywiste, proste call to action, tak jak właśnie tu mówiłem. E, tu mówiłem, zrób to dla siebie, nie czekaj na idealny moment, zacznij teraz. Takie właśnie rzeczy. Kolejną sprawą jest wzbudzenie, Jezu, się zająkałem, pilności i fear of missing out, czyli to jest po prostu strach przed straceniem jakiejś okazji. Jak wzbudzić taką pilność i jak wzbudzić taki fear of missing out? Na samym początku limitowane miejsca. Czyli na przykład masz napisane, że zostało jeszcze pięć miejsc w tym kursie, czy tam cztery osoby jeszcze mogą się zapisać. Coś takiego. Musisz pokazać mu, że to jest zawężona grupa osób. Albo że to jest zawężone czasowo. To jest oferta taka, która wygaśnie po prostu i która potem nie wróci. Na przykład możesz też dać zapisz się do północy i odbierz bonus. To jest też dobry call to action właśnie, który wzbudza tą pilność i fear of missing out. Zapisz się do północy i odbierz bonus. Albo dostęp dla pierwszych pięćdziesięciu osób. Tak, czyli właśnie to limitowane miejsce, tam pierwsze pięćdziesiąt osób. Albo zapisz się do zero zero, no nie? I dostaniesz jakiś rabat, czyli na przykład, nie wiem, dziesięć procent. To, to jest właśnie ta pilność, to jest ten fear of missing out, bo tutaj ludzie poczują, że ta oferta może zniknąć, że jak ta oferta im zniknie, to jej nie dostaną już więcej. To jest też bardzo potężna broń. I na samym końcu, w sumie nie na samym końcu, jeszcze są dwie rzeczy. E, musisz dopasować call to action do swojego kontekstu, czyli C T A kontekst. To jest też bardzo ważna rzecz, bo call to action, który masz na przykład na Instagramie, będzie zupełnie czymś innym, jakbyś chciał pisać sam na stronie. Czyli sprzedajesz, załóżmy, właśnie plan treningowy. Albo jesteś po prostu trenerem personalnym i sprzedajesz konsultacje online, coś takiego. Call to action na Instagramie nie będzie takie same jak call to action na przykład na e-mailu.
No nie, to jest zupełnie dwie różne rzeczy. Przez to, że platformy są inne. Na przykład post na Instagramie wrzucasz w opisie, napisz na przykład, napisz plan, a skontaktuję się z tobą, czy tam wyślę ci darmowy plan treningowy, no nie? Czekaj, bo nie umiem pisać. Na przykład na e-mailu z drugiej strony wyglądałoby to inaczej. Kliknij na przykład tutaj, no nie, żeby zarejestrować się do kursu, czy tam zarejestrować się gdzieś tam. To jest zupełnie co innego. Na czym innym polegają one. Tu masz napisać po prostu w komentarzu plan, tu masz zrobić jakieś działanie, jakąś czynność, no nie? Na przykład na landing page, czyli na stronie internetowej, zapisz się, zanim zamkniemy nabór. I masz też oddzielny zupełnie przycisk do tego. Tak samo jak w e-mailu masz na przykład link, odnośnik i masz podjąć działanie, czyli kliknąć w niego i cię to przeniesie gdzieś tam i masz się zapisać. Na Instagramie wysyłasz na przykład tylko kod plan w komentarzu albo do niego na D M-ach i dostajesz, wiesz, taką tam autoodpowiedź, coś takiego. Z drugiej strony też na landing page'u masz po prostu na przycisk, który cię przenosi od razu na rekrutację, czy tam gdziekolwiek e, to, to cię może przenieść, no nie? Więc po prostu C T A nie pasuje wszędzie tak samo. Są różnice i trzeba te różnice rzeczywiście zauważać i trzeba je wykorzystywać, bo jak tego nie wykorzystasz, to po prostu stracisz dużą ilość klientów. I na samym końcu piąta, tak właściwie tej zasada, bo to jeszcze nie była zasada, tylko takie ostrzeżenie, testuj. I to jest tyle. Testuj. Masz na przykład C T A numer jeden, masz C T A numer dwa, masz C T A numer trzy, masz C T A numer cztery. Nieważne ile tych wersji zrobisz, jedna z tych wersji będzie lepsza od drugiej. Ta będzie, druga będzie lepsza od pierwszej, ale trzecia będzie lepsza od drugiej. I tak w kółko. Musisz zobaczyć, który najlepiej działa. Musisz testować też inne rzeczy. Musisz patrzeć, jak na przykład zmieniają się czasowniki. Zamiast na przykład pobierz, daj, wsadź tam, nie wiem, odbierz, no nie? I to jest taka mała różnica. Ale to może dużo zmienić u ludziach, no nie? Zamiast pobierz, odbierz. I zobaczysz, że to nie są te same czasowniki rzeczywiście. I zobaczysz, jak zmieni się konwersja wtedy. Może tu będzie mniej osób, a tu będzie więcej osób. I musisz tak sobie dostosowywać to po prostu. Tak samo całe call to action numer jeden może być perfekcyjne, ale masz to pobierz zamiast odbierz. I C T A dwa zmieniasz kompletnie kontekst, ale dajesz odbierz. I w C T A trzy łączysz jedynkę i dwójkę i masz perfekcyjnie C T A z odbierz zamiast pobierz, no nie? Tak trochę skomplikowane, trochę tam zagmatwane tłumaczenie, ale da się z tego wyciągnąć wszystko sens. Po prostu musisz testować. Musisz zmieniać też długość, czyli na przykład masz jedno C T A, masz dziesięć słów, drugie masz pięćdziesiąt słów. I sprawdzasz, które z tych jest lepsze. Na przykład to będzie lepsze na Instagramie, to będzie lepsze na e-mailu, no nie?
To są takie małe różnice i musisz sobie dopasowywać, musisz testować te różne call to action i na samym końcu znajdziesz idealny, który dla Ciebie pasuje. Więc C T A to nie jest tylko taki przypadek i nie możesz tego walnąć po prostu byle co napisać kup teraz i tyle. Tylko to jest połączenie emocji, to jest połączenie korzyści, to jest połączenie konkretu. To wszystko jest w jednym. To jest bardzo skomplikowany, y, bardzo skomplikowana rzecz w copywritingu, ale jeśli ją opanujesz, to naprawdę zobaczysz niesamowite rezultaty. Więc zapamiętaj, że call to action to jest ostatnie zdanie, które zdecyduje o wszystkim. A jeśli chcesz pisać po prostu inne też y, formy, na przykład właśnie tylko pod Instagram, tylko pod landing page, wszystko masz tak naprawdę w moim kursie copywritingu. Link jest w opisie, więc obczaj sobie. Cena jest też bardzo przystępna, bo tak naprawdę mógłbym ten kurs sprzedawać za trzysta do pięciuset złotych, a ten, a sam copywriting u mnie w kursie kosztuje sto pięćdziesiąt. Więc cena jest bardzo przystępna. Oczywiście to jest płatność miesięczna, e, ale dostajesz też tym razem, razem z tym kursem dostajesz community, dostajesz po prostu kursy, które są ładnie rozmapowane. Masz normalnie, wiesz, możesz mi zadać jakieś pytania, ja ci odpowiem. Masz forum, masz czaty, masz naprawdę wszystko, czego potrzebujesz. Więc link jest w opisie. Jak chcesz się nauczyć jeszcze więcej copywritingu na wyższym poziomie, to wbijaj tam, a my się widzimy w następnym odcinku.